Сталкере, не хочеш послужити на благо науки?
Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i w dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak w legalny sposób możecie wejść do bazy malachitu w lokacji Malachit, wykonując wcześniej questa Za naukę.
Гроші непогані, а...
Zapraszam serdecznie.
Тут усе ще в ходу.
Ходу. Вітаю на Малахіті.
Zaczniemy sobie od lokalizacji malachitu i bazy. Jest to najdalej wysunięta na zachód część zony, ale spokojnie, nie idziemy od razu tam, poczekajcie jeszcze chwilę. Bo jeżeli pójdziecie tam wcześniej, to spotkamy strażnika, który nas do bazy nie wpuści bez odpowiedniej przepustki.
То я. Це режимний об'єкт. Новачкам тут не місце. Вхід тільки за перепустком.
Możecie go spróbować przekupić, ale według mnie szkoda kasy. Tak więc najpierw udajemy się do lokalizacji zakłady chemiczne i na jej początku, czyli wschodniej części, wykonamy zadanie Za naukę. I tutaj lojalnie uprzedzam, będę pokazywał całe zadanie, więc jeżeli nie chcecie spoilerów, chcecie je wykonać w całości samodzielnie i nie chcecie patrzeć, jak ja je wykonuję, to zostawiam oczywiście Wam podziałki czasowe na linii czasu na YouTubie, rozdziały i możecie sobie od razu przeskoczyć do momentu, kiedy z przepustką udamy się do bazy malachitu i pominąć zupełnie obydwa rozwiązania tego questa. Natomiast jeżeli zdecydowaliście się jednak zrobić go ze mną, no to udajemy się do Mangusty, który od samego początku nadaje już w radiu i zaprasza nas do siebie.
Сталкере, не хочеш послужити на благо науки? Гроші непогані, а впорається навіть дитина. На цьому елеваторі я розставив два вимірювачі.
Oczywiście musimy się zgodzić na jego propozycję włączenia urządzenia na terenie budynków, na terenie tej windy centralnej, gdzie aktualnie się znajdujemy.
Їх треба ввімкнути, але одночасно. А я, як бачиш, один. Допоможеш?
Завжди. Спершу поясни, що за прилади.
Вимірювачі аномальної активності. Замовлення від розумників із Малахіту. Ну, зізнаюся, протупив я. Інструкцію лише тут глянув і зрозумів, що треба дві людини. А в мене вже якийсь час напарника немає. Ну, коротше, давай без ліричних відступів. Допоможеш чи як?
Добре, давай займуся цим. Куди йти?
Координати перекидаю на твій ка пе ка. Тули туди і активуй прилад. Мені прийде сигнал, і я ввімкну в себе. І дивись обережно там.
No i tutaj pokazuję Wam całą drogę. Jesteśmy w miejscu, gdzie tak naprawdę rozmawialiśmy z Mangustą i tutaj sobie troszkę przyspieszymy, bo oprócz gryzoni po drodze to tak naprawdę nic wielkiego nie będzie się działo. Nie wiem, czy jest jeszcze jakaś druga, alternatywna droga. Ja akurat wybrałem tą. Wszedłem sobie na górę tych platform, zjechałem drabiną, później wyciągamy śrubkę, kilka anomalii nas czeka i na końcu na pomoście czeka nas nadajnik, który musimy włączyć.
Працює. Вибач, сталкере. Мені довелося це зробити.
No i oczywiście nie pierwszy raz w Stalkerze zostaliśmy oszukani, gdyż na terenie całej tej lokacji, całego tego budynku, tych, tych, tego miejsca tak naprawdę, jak zwał, tak zwał, pojawią się pijawki. Co z nimi zrobimy, to już tak naprawdę pozostawiam wam. Możecie je pozabijać, możecie nie robić nic, ale koniec końców musimy wrócić do Mangusty. Jedyna moja rada jest taka, że jeżeli chcieliście tu coś jeszcze załatwić, to załatwcie to zanim włączycie nadajnik.
Гей, гей, ти лише спокійно. Поговоримо. Перш ніж стріляти, поговоримо.
Ja mam dla was dwa rozwiązania tego zadania.
У тебе одна спроба.
Pierwsze pokojowe, porozmawiamy sobie z Mangustą i tak naprawdę otrzymamy od niego nagrodę, a właśnie wśród tych nagród, które otrzymamy od Mangusty, będzie przedmiot, pod który, po który w ogóle tutaj de facto przyszliśmy, czyli przepustka do bazy malachitu.
Вимірювачі аномальної активності своїм випроміненням приваблюють мутантів. Зазвичай це займає якийсь час, але цей карбон кровососів, схоже, був неподалік. От і прибігли, як тільки ми запустили прилади.
Mangusta, czy jest winien, czy nie? No cóż, mógł nam powiedzieć tak naprawdę o pijawkach, chciał być cwaniakiem, chciał tak naprawdę, pewnie liczył na to, że pijawki nas najzwyczajniej w świecie zabiją, że
Мені шкода, що так вийшло. Справді, це була не для тебе підстава.
Міг би одразу розповісти, і не було б питань.
do niego nie wrócimy. No ale jak wiemy, kif jest twardy i nie odpuszcza.
Перекидай купон.
Natomiast za chwilę możecie sobie przesunąć albo po prostu poczekać na drugie rozwiązanie tego questa, bo też bym wam chciał właśnie takie pokazać, żeby zachować pełny obraz tego, co możemy tutaj zrobić.
Скинув на ка пе ка. І тримай ще невеличкий бонус. Перепустку на малахіт. Упевнений, вона для тебе знайде тромб. Це перепустка мого напарника. Була. Загалом, ще раз дякую за все. Гей, гей, ти лише спокій.
Druga alternatywna droga jest taka, że oczywiście mścimy się na Manguście. Tak naprawdę nie musimy nawet z nim rozmawiać, ale możemy, możemy mu powiedzieć, że przyszliśmy nie po to, żeby rozmawiać, no i wpakować mu tak naprawdę serię z Teksańczyka w klatę.
Ти не зрозумів, схоже.
Efekt, no cóż, będzie taki sam. Koniec końców przepustkę i tak otrzymamy, więc to, co zrobicie, pozostawiam wam. Ja akurat w tej rozgrywce postanowiłem pozostawić go przy życiu i i tak przepustkę otrzymałem. Jedyna różnica jest taka, że w drugim przypadku otrzymujecie również jego P D A, ale to bardziej taka ciekawostka, którą możecie przeczytać. Koniec końców wszystkie nasze starania zaprowadziły nas do malachitu. Uważajcie na pioruny. Ja w malachicie łącznie dostałem dwa razy koło siebie, a dwa razy w siebie piorunem, to w sumie przez całą grę mi się tak często nie zdarzyło. No i tutaj troszkę przyspieszyłem, bo do malachitu są dwa wejścia i możecie używać obydwu, ale za pierwszym razem musicie skorzystać z tego drugiego, bo jak widzicie teraz pewnie na filmie, w tym pierwszym drzwi będą zamknięte i tutaj nie ma strażnika, więc musimy po prostu okazać przepustkę za pierwszym razem. Ciekawym rozwiązaniem jest to, że jeżeli wejdziemy do drugiego wejścia, do tego prawidłowego, to zanim porozmawiamy ze strażnikiem, to przed nim będzie siedział przewodnik, więc jeżeli trafimy tu wcześniej, to możemy sobie odblokować przewodnika bez konieczności wchodzenia do bazy. Jest to bardzo fajne rozwiązanie i bardzo fajnie to ktoś przemyślał moim zdaniem. Zresztą podobnie jak w bazie w zakładach chemicznych też możemy skorzystać z przewodnika, nawet jeżeli nie możemy wejść do bazy. Bardzo dobrze przemyślany design lokacji i przewodników. No i oczywiście strażnik nie chce nas wpuścić, ale mówimy mu, że mamy przepustkę, no i w ten sposób możemy od tej pory wchodzić i wychodzić do bazy i z bazy kiedy chcemy.
Сподіваюсь, моя спецперепустка тут все ще в ходу. Ходу. Вітаю на Малахіті.
No i słuchajcie, czas tak naprawdę na podsumowanie, w którym chciałem wam trochę opowiedzieć o samej bazie i czy warto ją odblokować.
Якщо захочеш запитати питання, не соромся. Вона
Według mnie jak najbardziej, jeżeli macie taki styl gry jak ja, to prawdopodobnie w Malachicie pojawiliście się dużo przed tym, jak w ogóle zaprowadziła was w te okolice fabuła.
Чекатиму.
Ja tak naprawdę po tym, jak wszedłem na wysypisko, to z ciekawości zacząłem zwiedzać prawie wszystkie sektory zony, nie mogłem wytrzymać, więc rzecz jasna do malachitu też zawędrowałem. Tak jak już wspomniałem, to, że mamy przewodnika przed wejściem do bazy, jest super rozwiązaniem, bo byłoby bardzo irytujące, gdybyśmy tu przyszli i gdyby się okazało, że bez przepustki nie wejdziemy, no i tak naprawdę całą drogę musimy się cofać w ten sam sposób, w który tutaj przeszliśmy, bo droga jest dosyć długa, więc jeżeli planujecie tutaj przyjść, a jeszcze w Malachicie nie byliście lub nawet nie byliście, nie wiem, w zakładach chemicznych, to polecam wam to dobrze rozplanować, bo troszkę jedzenia tutaj zejdzie, no i będziecie musieli prawdopodobnie iść zarówno w dzień, jak i w nocy, bo naprawdę jest to długa droga.
От я коли зі смітника йшов, то як і всі йшов у Прип'яті. А там у пакеті що? А то ж ясно, то ти давай, якщо... О. А, не пропадай. Що взагалі тут за
Aczkolwiek baza jest warta odblokowania, wszyscy znajdujący się w niej kupcy i N P C są tacy pełnoprawni, czyli mamy tutaj zarówno medyka, mamy handlarza, mamy przewodnika, mamy łóżko, mamy skrytkę, czyli tak naprawdę wszystko to, co w innych tych większych bazach, bo tutaj dopowiem, że nie wszystkie bazy oferują taki pełen pakiet N P C, więc jeżeli chcecie, to odblokujcie to, może akurat potrzebujecie jakiejś broni, jakiegoś dodatku, może potrzebujecie lepszego technika niż ten, który macie w tym etapie gry, także wydaje mi się, że warto.
Вона нам матеріали для дослідів добуває. Під особисту відповідальність професора П. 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 Якщо що, я тут. Вона нам матеріали для дослідів під особисту відповідальність професора
A może po prostu jesteście w tym etapie gry, gdzie już tutaj się kręcicie i zastanawiacie się, jak tu wejść, nie wydając kasy, no to macie rozwiązanie. A tymczasem to by było na dzisiaj na tyle. Mówił dla Was Wodjak. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się podobał. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przydał. Jeżeli tak było, to zachęcam Was do zostawienia chociaż krótkiego komentarza tym, czy do bazy malachitu się wybieracie, czy nie. A może zastanawialiście się, jak do niej wejść i nie wiedzieliście i ten poradnik Wam pomógł, tym lepiej. No i oczywiście, jak zawsze, zachęcę Was do zostawienia subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami ze Stalkera dwa i nie tylko. A tymczasem bezpiecznej zony, stalkerzy, i do zobaczenia w następnym materiale.